Mamy przed naszą leśniczówką złotówką piękną starą czereśnię. Niestety w tym roku przymrozek spowodował obraz taki, jak widzicie za moimi plecami. Są pojedyncze owoce, natomiast drzewo wygląda, mówiąc potocznie, słabo. Natomiast zbliżymy się do kory. Zobaczycie tam coś, co niepokoi wielu z Was, a mianowicie objawy tak zwanej gumozy. Na pniu drzewa widoczne są wycieki gumowatej, przezroczystej substancji. Te substancje zawierają coś w rodzaju, powiedzmy potocznie, kauczuku i jest to objaw ewidentnie stresu rośliny. Ta substancja jest kleista, bardzo słodka. Ja pamiętam, będąc małolęciem, że jedliśmy to jak cukierki, bo to jest słodkie. Bardzo smaczne, gumowate, coś w rodzaju gumy do żucia. Dziewczynki u nas na wsi przyczepiały sobie z kolei do palców te właśnie wycieki i przypominały to troszkę biżuterię, troszkę pierścionki. Co robić z takim drzewem? Więc przede wszystkim trzeba mieć na uwadze to, że to drzewo dokonuje swojego żywota. Można oczywiście próbować w jakiś sposób usuwać te gumy i smarować to maścią ogrodniczą, ale tak naprawdę to nic nie da, bo to drzewo jest już tak stare, że przedłużenie jest to tylko jego życie. Następstwem pojawienia się gumoz może być także występowanie raka bakteryjnego i wielu innych chorób, bo to jest także reakcja na stres związany z czynnikami nie tylko abiotycznymi, ale także i biotycznymi. Co można w takim razie zrobić? Obserwować, tłumaczyć i zjadać. I komu to jeszcze nie zaszkodziło. Miłego weekendu Wam życzę, a wszystkim dzieciom spełnienia marzeń i żeby ten dzień był dla Was piękny. Miłego dnia.